Mistrzami Polski na rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty w show dance w stylu standard par zawodowych zostali Iwona Szymańska-Pavlović i Arkadiusz Pavlović z Olsztyna. Tańczą do słynnej kompozycji Fever Davenporta. Para ta w ostatnich latach zaskakuje sędziów i publiczność ciągłym twórczym poszukiwaniem, oryginalnymi choreografiami, stwarzaniem na parkiecie coraz to nowych kreacji. Prezentują dojrzały artystycznie i technicznie precyzyjny taniec. Czy waszym zdaniem to jest ważne dla pary tanecznej, żeby co jakiś czas, nie mówię często, ale co dwa, trzy lata zmieniła jakby kompletnie swoją osobowość, swój tak zwany imidż sceniczny?
Wydaje mi się, że to nie jest tak, że umawiamy się i co dwa lata zmieniamy sobie imidż.
To wynika chyba z jakichś nowych doświadczeń, z nowego podejścia do tańca, z innego patrzenia na taniec i w pewnym momencie z poszukiwań i w pewnym momencie po prostu naturalnie wychodzi, że coś tam się zmienia.
Z poszukiwań. Przede wszystkim z poszukiwań. Ale wydaje mi się, że, że to jest y, automatyczne, jeżeli człowiek robi coś przez pewien czas w pewien sposób, to po jakimś czasie stara się to zrobić w inny. Jest to, jest to naturalne, bardzo ludzkie. Jedni mają dłuższy okres, drugi krótszy, ale
Aczkolwiek nie chcę powiedzieć, że ten imidż to nie są jakieś takie zamierzone środki, to są zamierzone. Ja sobie zdaję sprawę, jak ja się czeszę, jak ja wyglądam. Chodzi mi o tą otoczkę, nie tylko o mój taniec. Także jest to w pewien sposób zamierzone, ale to ma chyba...
to kreowanie tej samej pary w inny sposób.
Ale czy wam jest to potrzebne?
To przede wszystkim nam y, poprawia samopoczucie. Dużo lepiej czujemy się, ponieważ y, czujemy, że, że stajemy się bardziej interesujący, interesująco, może tak bym to powiedział.
Elastyczny. Elastyczny.
Ludzie bardziej nagle odkrywają nas na nowo.